Pozycja drzewa, czyli Vrksasana, uczy nas, jak zachować równowagę stojąc na jednej nodze. Zazwyczaj łatwiej wykonuje nam się tę pozycję na jedną z nóg, co świadczy o braku równowagi w ciele. Vrksasana pomoże nam przywrócić harmonię w pracy ciała. Stajemy na macie, łączymy stopy, Tadasana, uginamy prawą nogę i umieszczamy prawą stopę na po wewnętrznej stronie lewego uda. Staramy się, aby pięta znajdowała się jak najbliżej pachwiny, a palce były skierowane w dół. Kolano no, zgiętej nogi jest skierowane ku dołowi i lekko do tyłu. Dążymy do tego, aby kolano znajdowało się w linii z biodrami. Ręce początkowo możemy ustawić na biodrach. Pracujemy też nad ułożeniem naszej podstawy, czyli stopy, nogi, na której stoimy. Jest ona równomiernie i mocno dociśnięta do, do podłogi. Mocno odpychamy się od, no, no, od nogi, na której stoimy, ku górze, wyciągając tym samym kręgosłup. Możemy popracować nad ustawieniem, ustawieniem bioder. Mają one być w linii, co oznacza, że musimy, musimy opuścić lekko w dół biodro zgiętej nogi. Noga, na której stoimy, jest napięta, mocna, aktywna. Jednocześnie napieramy stopą zgiętej nogi na lewe wewnętrzne udo i jednocześnie napieramy też udem na stopę. Ręce przenosimy do boku. Jeśli czujemy się wygodnie w pozycji, odwracamy dłonie wnętrzami do sufitu i szerokim łukiem przenosimy dłonie ku górze. Wyciągamy kręgosłup, kierując się dłońmi w stronę sufitu. Nie wypychamy brzucha. Dolne żebra chowamy do środka. Kość łonową kierujemy w dół. Wzrok skierowany przed siebie, a uszy między ramionami. Aby zachować równowagę w tej pozycji, możemy wybrać sobie jakiś punkt w przestrzeni i skoncentrować swoją uwagę na tym punkcie, aby nie rozpraszało nas wszystko to, co dzieje się dookoła. Aby wyjść z pozycji, opuszczamy ręce, podstawiamy nogę, łączymy Tadasana.